Szczęść Boże, wydawca szacowny, wydawnictwo Prohibita, zasłużone już niezmiernie dla kultury narodowej, takie mi podsuwa książeczki do czytania. Pierwsza z nich, krótka, zwięzła, to jest wznowienie, wznowienie pracy sprzed stu lat z okładem o angielskich męczennikach rewolucji protestanckiej. Tu jest to tak grzecznie napisane, męczennicy reformacji. W istocie chodziło o rewolucję, chodziło o rzeź, chodziło o jakiś straszny mordor, prawda, w siedemnastym, szesnastym stuleciu. I w tej książeczce znajdujemy opisanie przygód niezwykłych, zakończonych męczeńską śmiercią świętego, bo wyniesionego później na ołtarze jeszcze przez papieża Pawła szóstego, Johna Campiona i jego towarzyszy. Przeczytałem tę książeczkę ze wzruszeniem. Ona była pisana jeszcze zanim, zanim Kościół rzymski męczenników rewolucji protestanckiej uczynił świętymi. Nazwał świętymi, bo przecież to nie Kościół sam świętymi czyni. A y, następna lektura, no to jest taka cegła pokaźna, którą można zabić już człowieka. Dzieje kapitalizmu pana Jakuba Wozinskiego. Ja tu trzymam w ręku pierwszą jego książeczkę, która ciągle notabene jeszcze tutaj jest w obiegu. Historia pisana pieniądzem. To jest taki skrót, bryk, przegląd historii Polski z perspektywy finansów właśnie, z perspektywy, z perspektywy obrotu handlowego, monetarnego. Bardzo interesujące, bardzo interesujące preludium, a to jest już opus magnum Jakuba Wozinskiego. Ja wprawdzie czytam tę książkę i, i ona mnie nastraja polemicznie niejednokrotnie wobec tez autora, ale przynajmniej wiadomo, z czym polemizować. Autor tę ma wielką zasługę, że wyraźnie stwarza nam punkt odniesienia, prezentując się jako wolnościowiec, nieledwie libertarianin. Bardzo dziękuję wydawcy Prohibita za, za, za tę cegiełkę dołożoną do, do budowy, do budowy wielkiej, wolnej Polski. Mam nadzieję, że jednak katolickiej. Dziękuję, do zobaczenia.